Duchu z zegara, czy możesz... O kurcze, pieczony. No to ładny pierwszy obraz mi się trafił. Z Seera. Fajnie. Nie wiem, jak mam to interpretować. Chciałem zapytać ducha o imię i tak dalej, a tu wyskoczyło, proszę bardzo. Ledwo zainstalowałem aplikację. <clears throat> Mówię, położę się, bo tak przed spaniem chcę sobie ją sprawdzić i o. <laughs> Kurczę blade. No to ładne kwiatki. <clears throat> Następnym razem będę musiał chyba użyć SB7. Tylko że w tej chwili nie mam baterii i muszę kupić jutro. Do dobrej nocy wszystkim.